Dołączę do ciebie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Munio i gramy w Minecrafty i jest ze mną Kuba.
Dzień dobry, zaraz dojdę.
Kuba tutaj jest w ogóle 1000 pierdyliardów kilometrów ode mnie. I ja od dzisiaj zacząłem grać, pan Kokos mi polecił ten serwer. Serdecznie polecam wszystkim pana Kokosa. Tak, bo to jest bardzo dobry youtuber. Jego filmy są...
Najlepszy youtuber na świecie.
Tak, gdyby nie on, to bym nie nagrywał. I w ogóle jego filmy są wysokiej jakości, audio i wideo w ogóle. No i polecam wam bardzo pana Kokosa.
Polecam, ja szczególnie polecam kokosowy vlog.
Właśnie, kokosowy vlog. Twa jakie cheatuchy! Stary, to nie świeci, ja pierniczę.
Cheater!
A to ja, aha, ja taki sprytny sobie będę nic zbierał.
Ja żem tu głodować.
Tutaj na razie nie ma zbytnio dużo surowców, tyle ono, bo sobie przepalę coś.
Ej, Munio, wiesz, że można F8 pauzować?
Tak?
No, da się pauzować nagranie i ci się...
Aha, no tak, to wiem. Myślałem, że Minecrafta, czy tam serwer, czy coś.
To coś ciekawego działa, to możesz to puścić?
Co?
Wiesz, że dopiero jak będzie się działo coś ciekawego, to możesz dać nagranie.
Ale nie, bo to jest ciekawe. Tutaj początki... A, te zapomniałem, że to nie dropi. Ej, czekaj, patrzcie, tutaj jak kopiecie to, to musicie ten wam pisze tam 3, 4 pro.
Pan Kokos to najbardziej profesjonalny gracz na świecie.
No tak.
Co wy myśleliście, że on jest słaby? <laughs>
To dobry kawał. Ile ma?
To jest po prostu najlepszy youtuber na świecie.
No, pan Kokos sławny.
Jeśli ktoś się ze mną nie zgadza, to proszę zaprzeczyć. Cicho, jak w waszej sypialni, buja!
Jaki Rokita. Kurde, teksty od niekrytego krytyka.
Tak.
Michał, zamknij się.
I tutaj kurde, ktoś dał dużo kabla.
Michał oczywiście siarę musi zrobić. To nie, Michał? Przywitaj się z YouTubami.
No przywitaj się, będziesz...
Siemaneczko.
No, widzicie, tutaj mój brat się przywitał.
Widzicie, w roli specjalnej brat Munia.
Tak. No, widzicie, profeska tutaj.
Michał 896.
O, o! Mini zawał serca.
Co się stało? Znowu wypiłeś za dużo kofeiny?
Nie, kopałem pod siebie.
Ja idę spłonąć żywcem.
Czemu?
Bo mam mało HP.
Co zjedz coś. Ja mam dwa mięsa kurczaka, dwa świni, jak coś.
Tak. Ciekawe od kogo.
Świnie mam od ciebie, bo mi dałeś całą.
I jeszcze od krowy.
No, bo miałeś 8.
4.
No mówię, że masz 8.
4.
Jaki cheater, patrz.
Moja mama to cheater.
Chyba twoje.
Twoja mama cheatuje w realu, no i ci robi obiad.
Hehehe. A jak? O lol, ile węgla, jakie złoże węgla, ja pierniczę.
Boże, czy tak trudno w tych czasach o znalezienie... Munio, wiesz, ile kosztuje działka? Munio.
No ile?
A ty wiesz?
Nie wiem.
Co ty myślałeś, że ja wiem?
No, zasadniczo tak. Cały czas przyzwyczaiłem się to żelazo. Ale strasznie mało to dropi tego, nie wiem czemu.
Czego?
No, żelazo. Ja już kopię, ja mam dopiero z tego. 4, spoko.
Kopię od 15 lat! Kopię ojciec, kopię brat. Kopię sąsiad i sąsiadka.
Sobie zrobię, kurde, bazę.
Gim, gim, ga, ba, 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 ba. Kurde, dlaczego się nie da tego otworzyć? Ła. Dobra, czas wyjść.
Na bogato sobie już jak żelazny kilof zrobię. Piecyk co zrobię.
Żelazny. Już kurde, zablokowałem się, jestem w więzieniu.
Tak, dwa piece zrobię. Daj tam pochodnie jakby coś.
Ej, Munio, dam teraz ogłoszenie, że szukam pracy jako murzyn robotny.
To jest chyba tak, że czym masz lepszy kilof, tym większy drop. Nie. Nie wiem, jak to jest.
D, I, N, F.
Węgiel cały czas, a węgiel mi nie jest zbyt potrzebny. W sensie jak potrzebuję, to nie ma, a jak nie potrzebuję, to jest.
O.
No, żelazo. Ta, jak nie, nie, nie jest.
Poczekaj, ja tutaj czytam.
Tutaj jakże fascynujący odcinek.
Tak, to jest najbardziej epicki odcinek na świecie.
Tak, ale potem pan Kokos doda mnie do gildii, przynajmniej tak myślę i będę budował gildię z panem Kokosem i z Kubą.
Znowu mnie zamknęli. Jak ja tego nienawidzę. Ej, Munio, a Munio, gdzie ty jesteś?
Minus 461 plus 1800.
Ale nie, myślałem, że jesteś na spawnie.
The fuck? Diaksy. <laughs> Pewnie i tak nie.
Serio?
Nic z nich pewnie nie wydropi. Ale diaksy. Jaki jest? Chciałem zobaczyć, jaki jest drop diaksów. Ty, jest diaks, stary. Stary diaks mi wypadł z diaksa.
<gasps> Ciekawy przypadek, nie sądzę.
<laughs> Stary, serio. Diaks z diaksa. Rżal. Nie wiem jakim cudem, ale ja nie narzekam.
Narzekał.
Sobie jeszcze pokopię do góry, może jakieś żelazo wpadnie. Cały czas węgiel ino. Węgla to ja nie chcę. Dobra, tego już mi się nie chce, to jeszcze wykopię.
Okulista nie widzi urody.
4 żelaza i mam.
Ile kosztuje działka? Czy to tak ciężko odpowiedzieć?
To idź na działki i sprawdź.
Babciu.
1% na węgiel, no to mi się za chwilę wyda.
Bóg cię nie lubi. Dobra, jestem na spawnie działek. No i tam nic nie pisze.
No to... <gasps> To idź na działki bardziej. Kurde, mam strasznie dużo kobla. Jeden diamont. Jeden dzień grania, już diamont. Nie no, słabo.
I tak, jeden diamont to wszystko dla mnie byłoby wszystko.
No już koniec gry, dziękuję. <laughs> Nie no, co ty.
Serio?
To już pana Kokosa, potem z panem Kokosem tutaj wszystko wyliczymy. Profesjonalnie. To połowę tego mam.
Ej, Munio, masz może żelazo?
Mam
Ale rudę żelaza?
rudę. Przepala mi się, a co?
Nie przepalaj!
Po co ci?
Można ją sprzedać w jakimś tam sklepie za 20.
A to trudno, masz już problem.
Złote jabłko można sprzedać za 3000.
Bo już przepaliłem. A tą gąbkę pewnie można też sprzedawać ten.
Pewnie ona jest cenna.
Mam.
No i się okazuje tak, 15 groszy.
No jak tam masz 128 tej tego, no to jednak jest trochę tej kasy, co nie?
Tak, ale 15 groszy.
Więc serwer jest dosyć fajny. Przynajmniej mi się podoba. Nie wiem jak wam.
Ja gram na nim tylko dlatego, że na nim jest pan Kokos.
Tak właśnie, to jest jedyny powód, ja się muszę przyznać. To jest, no przepraszam, no ale pan Kokos to jest jednak kurde.
Gdyby nie pan Kokos, to bym nigdy nie grał na tym serwerze.
No właśnie. Ja bym nawet nie wiedział, co ten serwer jest. To 9 żelaza. Nie ma żadnego.
Ja idę spróbować kupić działkę.
Ile kosztuje, zobacz.
Nie wiem.
No to idź zobacz.
Ach, ta działka posiada już właściciela. Niektórzy ludzie kupują działki, żeby mieć po prostu działkę. I są puste.
Emerald, stary emerald. Nie tak nic z niego nie dropnie, ale emerald.
Babcia?
Emerald.
Babcia?
Emerald. Jak to nie ma emeraldu?
To jest dobijające.
Yeah.
Ludzie kupują sobie działkę, tak?
Mhm.
I nie korzystają z niej. Są one puste. Kupię działkę, żeby ją mieć i żeby nikt nie mógł z niej korzystać. Ho, ho, ho.
O, jaki szatan. Nie no, czasami kupują, bo nie wiem, na przykład potrzebują.
Chcę zrobić z tego farmę buraków.
No, bo coś pod ziemią mogą mieć.
To jest na pewno zajęta.
Wszyscy wchodzą na Skype'a teraz, to ja dziękuję.
Tutaj nie. Te stary! Pewnie wiedzą, że jesteś na serwerze pana Kokosa.
No te.
A ja szukam jakiejś działki.
Skąd ja tu przyszłem? To były moje dwa żelazo.
Przyznaj się, kupiona.
Nie, zarobione.
Jaki zarąbisty budynek, jaki zarąbisty Steve. Gratuluję wykorzystania działki.
Jest, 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 udało mi się.
Co ci się udało?
Znalazłem.
Co?
Twoją babcię.
Kupię działkę, żeby ją mieć i żeby nikt nie mógł jej kupić. Jestem taki zły. <laughs> Okulista.
Ja pan Kokos.
Łeee. Ej, poczekaj. Napisz. Poczekaj. Patrz na czat.
Znaczy VIP plus C93. Na tydzień. No, na tydzień to ja dziękuję.
Ej, patrz. Patrz na czat.
Mhm. To od pana... <laughs> To od pana Kokosa. Nawet tacy wszyscy. Ja od pana.
Czat pana Kokosa, przyznać się. Poczekaj, mam świnię.
Ile masz kobla?
Stak.
<laughs> Tylko.
Tak.
No dobra.
Założę farmę murzyńską. Mam zamiar założyć z mojej działki. Zrobię najmniejszy domek, jaki można zrobić. 3 na 3.
Hi, hi, hi. Ile kosztuje działka?
Co? Tak. A no właśnie. Ech.
No ile kosztuje działka?
Nie wiem, właśnie szukam jakiejś wolnej.
Dobra.
I tutaj jest akurat przepiękny okaz jakiegoś tam aztekowskiego wynalazku.
Dobra. Więc ja bym już w tym odcinku się zażegnał, tylko jeszcze na spawny pójdę.
A ja będę poszukiwać jakiejś działki.
No, w następnym odcinku pokażę wam działki itp. i inne rzeczy tutaj. Ciastek tutaj, skrzynka dla biednych.
I pewnie ten odcinek będzie dosłownie tak.
Tutaj skrzynka dla biednych, to ja tu diaksa wrzucę. <laughs> Nie no, co ty.
Serio?
Nie no, co ty.
Ech, chciałem.
Tutaj coś takiego zrobię. O, takie piękne, o.
Skrzynka dla biednych to jest może dla niektórych jedyny sposób na zapotrzebowanie. Ale przydałoby się to, żeby ludzie niektórzy wsadzali do skrzynek jedzenie.
Brałeś tabletki? Tabletki rano brałeś?
Moja mama jest na twoim nagraniu.
Jo, będzie na YouTube. <laughs>
Dzisiaj to jest specjalny odcinek dwóch gości specjalnych.
Tak.
A ty jeszcze nagrywasz?
Tak. Ale już kończę.
No to kończ. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, róbcie multikonta.
I żeby mnie subskrybować, żeby mnie łapkować i odświeżajcie wyświetlenia.
I przesyłajcie pieniążki, żeby można byłoby kupić subskrypcję na Allegro.
No właśnie, trzeba kupić suby na Allegro. <laughs> Dobra. Czekamy na pana Kokosa. Jak będzie pan Kokos, to nagramy następny odcinek. Jak nie będzie, to nie nagramy. No to pa.